Rzeczywistość zakończenia. Jak mężczyźni naprawdę reagują, gdy zostają porzuceni? Zakończenie związku nigdy nie jest łatwe, a decyzja kobiety o zakończeniu czegoś, co dla niej przestało mieć sens, może wywoływać u mężczyzny bardzo różne reakcje. Prawda jest taka, że sposób, w jaki mężczyźni radzą sobie z rozstaniem, zależy od wielu czynników: stopnia ich zaangażowania emocjonalnego, sposobu postrzegania relacji, a nawet wychowania i historii życia. Gdy kobieta decyduje się zakończyć związek, reakcje mężczyzn mogą być bardzo różne, dlatego ważne jest realistyczne spojrzenie na nie, bez idealizacji. Wielu mężczyzn początkowo przechodzi przez etap zaprzeczenia. Mogą sądzić, że kobieta przechodzi tylko w trudny okres i że wszystko wkrótce wróci do normy. Taka reakcja jest typowa dla tych, którzy wciąż mają silne uczucia i nie są przygotowani na zakończenie, wolą więc ignorować rzeczywistość. W takich przypadkach mężczyzna może próbować odzyskać kobietę za wszelką cenę, manipulując sytuacją poprzez obietnice zmiany, wielkie gesty, a nawet oskarżenia o niesprawiedliwe traktowanie. Z drugiej strony są mężczyźni, którzy reagują złością i urazą. Jeśli związek był szczególnie toksyczny lub jeśli czuje się on odrzucony czy zdradzony, rozstanie może zostać odebrane jako cios w dumę. Dla takich mężczyzn poczucie straty może przerodzić się w potrzebę zemsty lub chęć zniszczenia kobiety emocjonalnie. Mogą posunąć się do ataków słownych, a w skrajnych przypadkach nawet do przemocy fizycznej lub psychicznej. Niestety jedną z najbardziej ekstremalnych reakcji, jaka może się pojawić, jest przemoc. W wielu krajach, jak na przykład w Rosji, wskaźnik zabójstw kobiet femicide jest związany z tym, że wielu mężczyzn nie akceptuje zakończenia związku i w desperacji ucieka się do przemocy, aby utrzymać kontrolę nad kobietą. Dane są alarmujące. W 2021 roku w Rosji odnotowano około 4000 zgonów z powodu femicide, z czego znaczna część ofiar zginęła z rąk obecnych lub byłych partnerów. Liczba zabójstw kobiet wciąż rośnie, co pokazuje, że mężczyźni, którzy nie akceptują końca związku, mogą stać się zagrożeniem dla życia kobiet. Nie dzieje się to jednak tylko w krajach z wysokimi wskaźnikami femicide. Nawet tam, gdzie przemoc fizyczna nie jest natychmiastową reakcją, przemoc psychiczna, nadmierna kontrola, a nawet stalking stają się powszechne. Dlatego niezwykle ważne jest, aby kobieta potrafiła rozpoznać oznaki możliwego zachowania przemocowego, zanim będzie za późno. Kobieta musi zwracać uwagę na sygnały ostrzegawcze, takie jak nadmierna zaborczość, chorobliwa zazdrość, brak szacunku dla jej niezależności i inne. Warto także zaznaczyć, że przemoc emocjonalna lub psychiczna również jest bardzo szkodliwa i nie powinna być bagatelizowana. Jeśli mężczyzna próbuje kontrolować, z kim kobieta rozmawia, zabrania jej wychodzenia z przyjaciółkami lub nieustannie krytykuje jej wygląd, to jasny sygnał ostrzegawczy. Takie zachowania mogą być początkowo subtelne, ale z czasem stają się coraz bardziej widoczne.
To pierwszy krok do zapewnienia sobie bezpieczeństwa emocjonalnego i fizycznego w relacji. Rozpoznanie sygnałów i odwaga, by podjąć konieczne kroki w celu ochrony siebie, są kluczowe. Jeśli rozpoznajesz się w tej sytuacji lub znasz kogoś, kto przez to przechodzi, polub ten film, zasubskrybuj kanał i udostępnij go innym kobietom. W komentarzu napisz: jestem gotowa się chronić. Stwórzmy sieć wsparcia i empatii. Emocjonalne reakcje mężczyzny, od szoku po złość. Gdy dochodzi do zakończenia związku, najczęstszą pierwszą reakcją mężczyzn jest szok. Często nie są oni emocjonalnie przygotowani na realność końca relacji, co może objawiać się na różne sposoby. Dla niektórych początkowy szok może być chwilowy, ale dla innych przeradza się w długotrwałe zaprzeczenie. Świadomość, że kobieta już ich nie chce, może być jednym z najbardziej bolesnych doświadczeń w życiu mężczyzny. To uderza w ich poczucie własnej wartości i postrzeganie siebie. Jednak sposób, w jaki mężczyzna radzi sobie z tym bólem, jest głęboko uzależniony od jego zdolności do przetwarzania emocji. Jeśli ma trudności z wyrażaniem tego, co czuje, szok może szybko przerodzić się w złość. Złość ta może być skierowana na kobietę, którą zaczyna obwiniać za swoje cierpienie. Frustracja i poczucie niesprawiedliwości przejmują nad nim kontrolę, co może prowadzić do agresywnych reakcji, słownych, a nawet fizycznych. Nawet jeśli złość nie objawia się przemocą, to może być jasnym sygnałem, że mężczyzna nie radzi sobie z końcem i próbuje manipulować sytuacją, by odwrócić decyzję kobiety. W tym kontekście niezwykle ważne jest, aby kobieta była przygotowana na emocje, jakie mogą pojawić się u byłego partnera. Złość to naturalna emocja w procesie żałoby, ale jeśli nie jest dobrze zarządzana, może przerodzić się w destrukcyjne działania. Dla kobiet wyzwaniem jest umiejętność bezpiecznego radzenia sobie z gniewem byłego partnera. Unikanie bezpośrednich konfrontacji i, w razie potrzeby, skorzystanie z pomocy specjalisty lub sieci wsparcia jest kluczowe dla zachowania bezpieczeństwa emocjonalnego i fizycznego. Warto również zrozumieć, że jeśli mężczyzna czuje się niedoceniony lub upokorzony, może próbować odwrócić sytuację, wzbudzając w kobiecie poczucie winy. Wielu mężczyzn stosuje emocjonalną manipulację, mówiąc rzeczy takie jak: zostawisz mnie samego, nie potrafię bez ciebie żyć, albo nikt inny nie będzie mnie kochał tak jak ty. Celem tych prób jest sprawienie, by kobieta poczuła się winna decyzji o rozstaniu i zaczęła ją kwestionować. Ale ważne jest, aby kobieta zrozumiała, że nie jest odpowiedzialna za ból drugiej osoby. Ma prawo wybierać to, co dla niej najlepsze, bez poczucia winy czy presji.
Jeśli on nie potrafi poradzić sobie z rozstaniem w dojrzały sposób, to nie jest już jej problem. Kobieta musi być stanowcza w swojej decyzji i jeśli to konieczne, szukać wsparcia, by poradzić sobie z każdą próbą emocjonalnej manipulacji. Jeśli uważasz, że zachowanie integralności emocjonalnej po rozstaniu jest ważne, polub ten film, podziel się nim z innymi kobietami i napisz w komentarzu: jestem silna i wiem, czego chcę. Jesteśmy razem w tej drodze do samopoznania i zrozumienia. Zachowania przemocowe i sygnały ostrzegawcze. Kiedy mężczyzna nie akceptuje zakończenia związku, sytuacja może szybko eskalować do zachowań przemocowych. Takie zachowania mogą nie pojawić się od razu, ale z czasem ujawniają się na różne sposoby, w zależności od tego, jak mężczyzna radzi sobie z odrzuceniem. Przemoc, zarówno fizyczna, jak i psychiczna, jest jednym z największych zagrożeń, gdy mężczyzna nie potrafi zakończyć relacji w sposób dojrzały i z szacunkiem. Sygnały przemocy nie zawsze są od razu oczywiste, co sprawia, że wiele kobiet nie dostrzega powagi sytuacji. Często przemoc zaczyna się subtelnie, jako nadmierna zazdrość, kontrolowanie, gdzie kobieta idzie, z kim rozmawia czy co robi. Taka kontrola może być maskowana jako troska lub miłość, ale ważne jest, aby kobiety rozpoznały te sygnały jako czerwone flagi w relacji. Z czasem te zachowania mogą się nasilać i przerodzić w formy manipulacji emocjonalnej, takie jak obwinianie, gaslighting, technika psychologiczna, która sprawia, że osoba zaczyna wątpić w swoje zdrowie psychiczne, czy izolacja społeczna. Gaslighting to technika często stosowana przez mężczyzn, którzy próbują manipulować emocjonalnie swoimi partnerkami, sprawiając, że zaczynają one wątpić we własną percepcję rzeczywistości. W kontekście rozstania może to wyglądać tak, że mężczyzna sprawia, iż kobieta zaczyna myśleć, że przesadza lub że nie powinna się rozstawać, oskarżając ją o bycie bezduszną lub irracjonalną. Prowadzi to do tego, że kobieta zaczyna kwestionować swoją decyzję i czuje się winna. Może usłyszeć na przykład: nigdy niczego złego nie zrobiłem, to wszystko twoja wina, albo wymyślasz te rzeczy, nikt inny tak nie myśli. Oprócz gaslightingu, izolacja społeczna to kolejna bardzo częsta forma przemocy stosowana przez przemocowych mężczyzn. Gdy mężczyzna czuje, że traci kontrolę nad swoją partnerką, może próbować odciąć ją od przyjaciół i rodziny. Może mówić, że już nikogo nie potrzebuje, albo że jej przyjaciele nie rozumieją jej związku. Wiele kobiet, próbując ratować relacje lub uniknąć konfliktów, rzeczywiście zaczyna się oddalać od ludzi, którzy mogliby im pomóc dostrzec przemoc. Ta izolacja czyni kobietę bardziej podatną na dalszą manipulację emocjonalną. Ale przemoc nie musi być tylko psychiczna. W poważniejszych przypadkach może przyjąć formę fizyczną. Gdy mężczyzna czuje, że traci kontrolę, może stać się agresywny fizycznie, używając przemocy, by zmusić kobietę do powrotu lub utrzymania się na miejscu. Może się to zacząć od drobnych przepychanek lub werbalnych obelg, ale z czasem te zachowania mogą się nasilić i stać się bardzo niebezpieczne.
Kobieta musi być czujna na każdy przejaw przemocy, niezależnie od tego, czy jest psychiczna, czy fizyczna, ponieważ oba typy mają niszczący wpływ na jej zdrowie psychiczne i emocjonalne. W wielu przypadkach kobieta nie zdaje sobie sprawy, że znajduje się w związku przemocowym, dopóki sytuacja nie stanie się nieodwracalna. Dlatego rozpoznanie oznak przemocy na wczesnym etapie jest kluczowe dla zapewnienia sobie bezpieczeństwa i dobrostanu. Jeśli kobieta znajduje się w relacji, w której partner jest zaborczy, kontrolujący, nie szanuje jej lub jest agresywny, musi jak najszybciej szukać pomocy. Nie powinna czuć się winna ani odpowiedzialna za jego zachowanie. Przemoc to zawsze wybór sprawcy, a odpowiedzialność nigdy nie spoczywa na ofierze. Niektóre wyraźne sygnały przemocy to: partner próbuje kontrolować twoje działania, na przykład gdzie idziesz lub z kim rozmawiasz. Umniejsza twoim osiągnięciom, sprawiając, że czujesz się bezwartościowa lub niekompetentna. Używa przemocy fizycznej, emocjonalnej lub psychicznej, by się narzucić. Próbuje izolować cię od przyjaciół i rodziny. Sprawia, że wątpisz w siebie i swoją percepcję rzeczywistości, gaslighting. Jeśli doświadczasz którejkolwiek z tych sytuacji, koniecznie poszukaj wsparcia, czy to u przyjaciela, terapeuty, czy przez infolinię. Istnieje wiele organizacji specjalizujących się we wspieraniu kobiet będących w relacjach przemocowych i żadna kobieta nie powinna czuć, że musi uratować drugą osobę lub dać jeszcze jedną szansę. Pierwszym krokiem do wyjścia z przemocowej sytuacji jest rozpoznanie problemu i szukanie pomocy. Jeśli rozpoznajesz któryś z tych sygnałów w swoim życiu lub znasz kogoś, kto przez to przechodzi, polub ten film, udostępnij go innym kobietom i napisz w komentarzu: jestem w stanie się chronić. Jesteśmy razem w tej walce o bezpieczeństwo i dobrostan każdej z nas. Proces przezwyciężania przez mężczyznę, pozytywne zmiany i refleksja. Ważne jest, aby zrozumieć, że chociaż niektórzy mężczyźni reagują na zakończenie związku w sposób agresywny lub manipulacyjny, wielu z nich przechodzi również przez proces refleksji i samopoznania po rozstaniu. Ten proces może być bolesny, ale jednocześnie daje szansę na rozwój. Nie każdy mężczyzna reaguje na rozstanie w sposób destrukcyjny lub negatywny, niektórzy, po przejściu przez ból i żałobę, potrafią wykorzystać ten okres do pozytywnych zmian. Pokonywanie rozstania przez mężczyznę może przybierać różne formy. Dla mężczyzn emocjonalnie dojrzałych lub tych, którzy potrafią uczciwie przeanalizować siebie, koniec związku może być okazją do rozwoju. Zaczynają oni zastanawiać się nad swoimi błędami, nad tym, co nie wyszło w relacji i jak ich postawy lub brak empatii wpływały na kobietę. Taka refleksja nie jest łatwa, mężczyźni często mają trudności z radzeniem sobie z własną wrażliwością i braniem odpowiedzialności emocjonalnej. Jednak kiedy potrafią to zrobić, robią pierwszy krok ku znaczącej zmianie. Tacy mężczyźni mogą dojść do wniosku, że nie doceniali relacji, że skupiali się za bardzo na własnych potrzebach i pragnieniach, zaniedbując uczucia partnerki.
Mogą zastanawiać się nad swoimi decyzjami i tym, co mogli zrobić lepiej, by utrzymać zdrowy związek. Często prowadzi to ich do sięgnięcia po pomoc terapeutyczną, głębszego poznania siebie i poprawy w zakresie zarządzania emocjami oraz budowania relacji. Dla niektórych mężczyzn refleksja oznacza zobowiązanie do zmiany. Po rozstaniu decydują się pracować nad swoją inteligencją emocjonalną, uczą się radzić sobie z frustracjami i być bardziej empatyczni. Jest to szczególnie istotne dla tych, którzy wcześniej przechodzili przez relacje, gdzie brak dojrzałości emocjonalnej przyczynił się do ich rozpadu. Rozstanie staje się więc nie tylko stratą, ale również okazją do stania się lepszą wersją siebie. Jednak taki proces rozwoju następuje tylko wtedy, gdy mężczyzna nie próbuje odwrócić rozstania wyłącznie po to, by przypodobać się kobiecie. Prawdziwa zmiana musi pochodzić z jego wnętrza i być motywowana autentyczną chęcią bycia lepszym człowiekiem, a nie potrzebą odzyskania kobiety. Gdy taka zmiana następuje z własnej inicjatywy, mężczyzna staje się bardziej świadomy swoich działań, wad i zalet, a to czyni go lepszym partnerem w przyszłości. Ewolucja emocjonalna mężczyzny nie powinna być obowiązkiem kobiety. Owszem, może być ona źródłem inspiracji, ale wewnętrzna praca nad sobą to coś, co mężczyzna musi wykonać samodzielnie. Powinien nauczyć się rozpoznawać swoje błędy, radzić sobie z bólem rozstania bez obwiniania drugiej osoby i przekształcić to doświadczenie w okazję do wzrostu. Jak kobieta może chronić samą siebie podczas rozstania? Kiedy kobieta podejmuje trudną decyzję o zakończeniu związku, wkracza na nieznane terytorium i niezwykle ważne jest, aby zadbała o swoje bezpieczeństwo podczas tego procesu. Ochrona nie dotyczy wyłącznie bezpieczeństwa fizycznego, ale również emocjonalnego. W sytuacji, w której mężczyźni mogą reagować w sposób nieprzewidywalny, złością, frustracją czy próbami manipulacji emocjonalnej, kobieta musi mieć świadomość zagrożeń i podejmować działania, które zapewnią jej integralność. Pierwszą rzeczą, którą kobieta musi zrozumieć, jest to, że ma prawo podejmować decyzje najlepsze dla swojego zdrowia emocjonalnego i dobrostanu. Jeśli związek przestał działać lub stał się toksyczny, nie musi nikomu tłumaczyć swojego wyboru. Decyzja o zakończeniu relacji powinna być podjęta z pełną świadomością, że ostatecznie to ona odpowiada za własne szczęście i przyszłość. Nikt nie ma prawa sprawiać, że będzie czuła się winna lub zmuszać ją do zmiany zdania. Aby chronić się emocjonalnie, kobieta powinna wyznaczyć jasne granice. Oznacza to, że po zakończeniu związku nie powinna pozwalać byłemu partnerowi manipulować sobą ani sprawiać, że poczuje się odpowiedzialna za jego cierpienie. Mężczyzna, który to robi, próbuje ją w rzeczywistości kontrolować emocjonalnie, a to jest zachowanie przemocowe. Kobieta powinna być stanowcza w swoich granicach i nie ulegać presji z zewnątrz. Jeśli były partner wykazuje zachowania agresywne lub przemocowe, fizycznie lub emocjonalnie, kobieta musi natychmiast szukać wsparcia.
Może to oznaczać rozmowę z zaufanymi przyjaciółmi, szukanie pomocy psychologicznej lub, w skrajnych przypadkach, zwrócenie się do służb czy wyspecjalizowanych ośrodków. Należy pamiętać, że żaden związek nie jest wart utraty bezpieczeństwa. Życie i dobrostan zawsze powinny być priorytetem. Poza tym ważne jest, aby kobieta otoczyła się wsparciem podczas procesu rozstania. Obejmuje to przyjaciół, rodzinę i specjalistów, którzy mogą pomóc utrzymać zdrowie psychiczne i emocjonalne. Nie musi przechodzić przez to sama. Obecność osób, które ją wspierają, może być kluczowa w radzeniu sobie z trudnościami po zakończeniu relacji. Na koniec kobieta musi pamiętać, że rozstanie, choć bolesne, jest również szansą na nowy początek. Ma prawo napisać swoją historię na nowo, podążać nowymi ścieżkami i skupić się na tym, co naprawdę dla niej ważne. Rozstanie nie jest końcem jej życia, ale początkiem nowej podróży, w której to ona ma pełną kontrolę nad swoim losem. Bądź delikatna i silna.